Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w cudownym miasteczku.
Przyjedziemy dzisiaj
Przemek, gdzie dokładnie powiedz?
w miasteczku edukacyjnym, bo edukacja jest najważniejsza.
Zobaczcie w ogóle dokładnie, zobaczcie ten napis. Edukacja jest najważniejsza, postulaty młodych nauczycieli i nie w ogóle to wielbię. Śpieszmy się kochać nauczycieli, tak szybko odchodzą.
A skutki tego będziemy odczuwać wszyscy. To nie jest tak, że nauczyciele, tylko, tylko wszyscy. I to na różne sposoby ja często uzasadniam, dlatego warto...
Ale powiedz, Przemek, ze trzy powody, z, z, te, te skutki, jakie będziemy my wszyscy odczuwać. Przekonaj nieprzekonanych.
Ja potem powiem może krótko. Kiedy myślimy sobie o tym, jak na przykład za dziesięć lat będziemy korzystać z usług lekarskich, to kto nas będzie leczył? Ludzie, którzy przeszli przez szkołę, która po prostu torpedowała ich życie psychiczne, bez tak naprawdę opiekunów i opiekunek, którzy naprawdę oddawali się temu i zarażali pasją, ucząc też wytrwałej pracy. To będą ludzie, którzy nie będą w stanie, ich będzie w ogóle za mało tak naprawdę tych specjalistów i specjalistek, i oni nie będą w stanie rzetelnie tego wykonywać.